Witam bardzo serdecznie na kanale MiMeRuna. Witam każdego Ciebie. Kochani, na dziś, na 20 lutego 2024, przepiękna runa Algis. Kochani, przepraszam za warunki, jak wiecie, staram się jak mogę, ale niekoniecznie tutaj <laughs> mam jak, ale przychodzę do Was z tą runą dnia dziś i mamy piękną energię, energię runy Algis. Zobaczcie, jaka ta runa, ta karta jest przecudowna. Kochani, no najbardziej kochająca, najbardziej opiekuńcza runa w tarocie. Dzisiaj no wsparcie ludzi, będą nas otaczali sami przychylni nam ludzie, wsparcie też z góry. A więc no cóż, jesteśmy pod dobrą opieką dzisiaj. Cokolwiek zaczniemy dzisiaj działać, cokolwiek będziemy chcieli załatwić, no to uda się tutaj i mamy taką gwarancję pozytywnej realizacji naszych przedsięwzięć, zadań. Dla niektórych takie przebudzenie też, ale i poczucie takiej tej siły, mocy, kochani, życiowej też, tak. Będzie to dzień przepełniony drobnymi sukcesami, będziemy bardziej otwarci, kochani, na otoczenie. Zdrówko też powinno w miarę dopisywać. Tutaj siła, bezpieczeństwo, szczery stosunek do otoczenia i też dobrobyt, bo jakby jeśli chodzi o sferę materialną, to tutaj runa mówi o takim bezpieczeństwie finansowym, o zabezpieczeniu finansowym, że wszystko jest pod kontrolą, tutaj ani większe zyski, ani większe straty, a więc tutaj jak najbardziej będzie takie poczucie bezpieczeństwa, taki wewnętrzny spokój, też taka większa wiara, zaufanie we własne siły. Mniej będziemy wątpić w pewne rzeczy, że się nie uda i dlatego z tą taką z pozytywnym nastawieniem, z wiarą w to, że się uda, uda nam się zrealizować, kochani, to, co sobie zamierzyliśmy. Temu wszystkiemu będzie towarzyszyć pogoda ducha, spokój. I teraz Algis też mówi, że jakby wszelkie związki międzyludzkie dzisiaj będą na poziomie stabilnym, nie powinno tu się nic niedobrego dziać. Jeśli chodzi o zdrowie, Algis mówi o uzdrowieniu, ale też mówi o takim optymizmie, o pozytywnym myśleniu, bo to utrzymuje kondycję i ciała, kochani, i umysłu. I należałoby na te myślenie, na ten optymizm i pozytywne myślenie zwrócić uwagę, żeby nie dać się zapędzić tutaj i nie dać się zawładnąć tym negatywnym myślom. Jeśli chodzi o pracę, pewna stabilna przyszłość, może coś dzisiaj nas pchać w kierunku pomocy komuś, może coś działać charytatywnie.
To jak najbardziej. Też jeżeli macie jakieś egzaminy, no to dzisiaj będą zdane. Też bardzo sprzyjający dzień, aby się ujawniały jakieś talenty, więc może się coś tutaj u nas objawić, kochani. Bardzo tutaj fajna energia, dobre radzenie sobie też z przyswajaniem wiedzy, więc jeżeli chcecie posiąść jakąś wiedzę, uczestniczyć w czymś, to dzisiaj będzie to myślenie, ten umysł taki otwarty i będziemy dobrze przyswajać. Także dzień bardzo, bardzo korzystny. Jesteśmy pod dobrą opieką, będziemy chronieni, będziemy bronieni tak naprawdę na każdym poziomie. Zamierzenia, plany powiodą się, kochani. Uważajmy na intuicję, miejmy otwarte szeroko oczy, uszy, ale też i umysł, tak? I możemy śmiało, kochani, podążać dzisiaj bezpiecznie w przyszłość, w kierunku realizacji naszych celów, zamiarów. Także naprawdę pod skrzydłami Alkis, kochani, dzień <laughs> spokojny, bezpieczny. Możemy naprawdę tutaj wiele dobrego też zrobić dla kogoś, ale też i dla samego siebie. Pomyślna realizacja celu, tak jak mówiłam, siła, bezpieczeństwo, ale dzięki takiemu szczeremu stosunkowi do ludzi, do drugiego człowieka, do otoczenia, ale też i ozdrowienie i dobrobyt. I tego się trzymajmy, kochani, i takiej energii Wam życzę i z takiej energii korzystajcie. Cieszcie się dzisiejszym dniem. Wtorek, <laughs> 20 luty 2024. Wszystkiego co najlepsze. MiMeRuna.